Przygotowując się do tak wielkiej i złożonej operacji jak zabezpieczenie UEFA Euro 2012, nie wolno zapominać o wszechstronnym przygotowaniu funkcjonariuszy, którzy będą w niej brali udział. Dlatego prócz szkoleń stricte zawodowych związanych z taktyką działania policjantów różnych pionów, Wydział Doskonalenia Zawodowego KSP zorganizował warsztaty dla kadry kierowniczej garnizonu stołecznego z zakresu przestępstw z nienawiści. Całodzienne szkolenie odbyło się na terenie kompleksu Stadionu Narodowego, a więc w miejscu przyszłych działań. O problematyce przestępstw z nienawiści, które ogólnie definiuje się jako czyny zabronione, motywowane uprzedzeniami, opowiadali specjaliści z różnych dziedzin, w tym prokurator Bartłomiej Szyprowski, Ewa Cylwik ze Stowarzyszenia Nigdy Więcej oraz rzecznik prasowy komendanta stołecznego Policji, młodszy inspektor Maciej Kaczyński. W szkoleniu wziął także udział pełnomocnik komendanta głównego Policji do spraw ochrony praw człowieka, młodszy inspektor Krzysztof Łaszkiewicz, którego poprosiliśmy o przedstawienie znaczenia tego rodzaju problematyki w szkoleniu policjantów.
Ta tematyka ma coraz większe znaczenie. Można powiedzieć, że przestępczość na tle nienawiści jest zjawiskiem dosyć nowym tylko dlatego, czy aż dlatego, że stajemy się z dnia na dzień, z miesiąca na miesiąc, z roku na rok społeczeństwem wielokulturowym. Widzimy coraz więcej na ulicach osób czarnoskórych, ludności kolorowej. Jesteśmy krajem, w którym się generalnie żyje coraz lepiej, tak można powiedzieć, z perspektywy 20 lat, 22 lat wolnej Polski. Dlatego też coraz częściej mamy napływ imigrantów, ludzi, którzy chcą osadzać się w naszym kraju, w naszych realiach. Policja musi być na to przygotowana, musi być wielokulturowa, musi być otwarta na to, że po pierwsze w naszym środowisku, w naszych szeregach coraz częściej będą zatrudniali się ludzi z innych kultur, z innych grup etnicznych, ale też głównie na to, że jednak jesteśmy policją, która musi reagować na czasami zdarzającą się ksenofobię, czyli nie mówię oczywiście, że Polska jest ksenofobiczna, ale sytuacje z imigrantami są sytuacją nową dla Polaków i policja musi być przygotowana na to, że na komisariacie pojawi się osoba czarnoskóra albo na przykład osoba homoseksualna, która doświadczy przemocy na tle uprzedzeń rasowych, uprzedzeń na tle mniejszości seksualnej i musi po prostu wiedzieć, jak zareagować.
Przede wszystkim chcieliśmy zwrócić na to uwagę, że przestępstwa na tle nienawiści, na tle rasowym są bardzo ważną kategorią przestępstw, że są to incydenty, które nie są bardzo często należycie nagłaśniane, bądź nie zwraca się na nie uwagi i należy również wśród policji wyrobić świadomość tego, że walka z rasizmem również w kontekście sportu, również w kontekście stadionów jest bardzo istotna. Zależy nam na pewno, aby policjanci posiadali choćby podstawową wiedzę na temat tego, z jakimi zachowaniami kibiców mogą się spotkać, jeżeli chodzi o zachowania na tle rasistowskim. Mogą to być wywieszone plakaty, banery, różnego rodzaju flagi, mogą to być okrzyki, hasła, piosenki o charakterze rasistowskim, mogą to być na przykład szaliki z symbolami zakazanymi. Bardzo dokładnie omawialiśmy problematykę symboli zakazanych, które nie powinny się pojawić w żadnym kontekście, czy też na stadionie, czy też w jego okolicy, jako Wydarzenia towarzyszącego pewnej imprezie sportowej. Przygotowaliśmy również we współpracy z MSWiA taką właśnie broszurę, którą dostał każdy policjant, nie tylko na tym szkoleniu, ale jakiś czas temu były one dystrybuowane wśród wszystkich komend, gdzie w skrócie opisane są przestępstwa związane z kontekstem dyskryminacji, uprzedzeń, przestępstwa z nienawiści oraz jest tam dołączony katalog symboli zakazanych, tak aby każdy policjant mógł się z nimi zapoznać, wiedzieć, z czym może się spotkać i że jest to sytuacja, która nie powinna mieć miejsca i powinien zareagować.